30 zł.
No zróbcie to co obiecałyście. No ty wy też. Nie, bo nie obiecałam.
Nazywam się Rafał Wesołowski, studiuję na Politechnice Lubelskiej. Studiuję architekturę, drugi rok. Moim profesorem od malarstwa jest profesor Mazurek. Dzięki jego kilku wskazówkom rozwijam swój talent. Chciałbym go pozdrowić i zapraszam wszystkich do kupna obrazów oraz zapraszam na starówkę. Będę starał się na tygodniu, kiedy ładna pogoda, zjawić się prawie codziennie. Zależy, jak tam będą zajęcia się odbywać, także zapraszam wszystkich.
Mhm.
I dziękuję.
Okej, dziękuję bardzo. Jeszcze się dopytam, pan szybko bardzo to robi, prawda? Ile mniej więcej czasu na malowanie czegoś takiego?
Od 5 do 8 minut.
A ile pan już maluje lat?
2 lata.
Tak intensywnie?
No, w miarę.
A naukę? Ile to jest?
Słucham?
Naukę ma pan, ten prowadzi pan jakieś nauki?
Nie.